Cześć, witajcie. Witam Was z mojej szklarni. Dawno nie było żadnego filmu, także myślę, że dzisiaj nadrobimy tą niedogodność. Także ja Was zapraszam na film. Zbliża się jesień dużymi krokami. Jak widzicie, tutaj basen już jest zwinięty, no natomiast bananowce i reszta roślin jeszcze stoi na zewnątrz, gdyż nie chcę ich wstawiać do szklarni z tego względu, że no, w szklarni panują temperatury nawet do trzydziestu stopni przy słonecznej pogodzie i po prostu nie chcę, żeby mi ruszyły znowu za szybko. Dzisiaj wietrznie, <laughs> także nie wiem, czy tutaj mi się nie, nie będzie zakłócać mikrofonu. Jak widzicie, tutaj bananowce stoją cały czas. Ostatnimi czasy nie muszę ich podlewać, gdyż opady deszczu robią to za mnie, także jest jakaś pozytywna historia z tego, że, że pogoda się zmieniła, ale też jak widzicie, roślinki mają się coraz gorzej. Tu też jest kwestia, że jeżeli chodzi o maureli, na przykład nie dawałem im za dużo nawozu, raczej tam jakiś taki podsypałem troszkę, żeby sobie coś tam rosły, ale nie wypuszczałem jakichś tam nie wiadomo jakich olbrzymich liści, ale jest to akurat dla mnie pozytywne z tego względu, że jak wiecie, na, w sezonie zimowym ja nie tnę bananowców i wstawiam je tak jak są. A że jestem ograniczony wysokością szklarni, także dwa siedemdziesiąt to jest maksimum, co mogę uzyskać na ten moment. O, tu mnie Sumatrana Zebrina Royo, strasznie mnie to cieszy, ale <laughs> wypuszczała w tym sezonie od groma odnóżek. Jest ich tu, nie wiem, z siedem, znaczy w sumie siedem, bo z dwie wypuściła już w zeszłym roku. Także myślę, że w przyszłym sezonie, o ile przeżyję oczywiście zimę, podsypię ją o wiele lepiej właśnie nawozem, żeby zaczęła rosnąć. Ice cream odnóżka się robi coraz większa. Już cztery listki. Też nie wiem, czy ice creama nie będę trzymał w domu, bo szkoda by było, jeżeli póki co zeszłoroczne testy pokazały, że mogę zimować w szklarni bez ogrzewania. No z tym, że pamiętajcie, że nie mieszkam w Polsce, ale generalnie większość bananowców przeżyła. Także jeżeli nie będzie jakichś skrajnie minusowych temperatur, to wydaje mi się, że bananowce sobie dadzą radę, a te, które w zeszłym roku troszkę im się pogorszyło w ten czy inny sposób, że musiałem je przycinać, czy tak dalej, to po prostu trafią do domu. Tu jeżeli chodzi o basioka, to ja go miałem plan zostawić na sezon zimowy, ale po prostu po wkopaniu go do ziemi on stanął i nic się z nim nie dzieje. Moja małżonka twierdzi, że coś tu próbowała sadzić i po prostu, że kiepska ziemia. No ja chciałem przetestować.
Basiok ponoć taki odporny, ale to też nie wiem właśnie, czy tutaj P H ziemi nie ma znaczenia z tego względu, że mój kolega twierdzi, że na przykład tutaj w tych okolicach czosnek w ogóle nie rośnie, że no, tu kiedyś były y, morza podobno. I faktem jest, że jak kopałem studnię, taki mam projekt zaczęty, nieskończony, to na iluś tam metrach po prostu ta ziemia była taka ilasta, taka... Także może być, że, że po prostu nie odpowiada ziemia, która tutaj jest. I podobnie na przykładzie palm, które posadziłem na ziemi wykopane, a zresztą przejdziemy do, do palm jeszcze. Temperatura w szklarni dwadzieścia osiem, natomiast wilgotność dziewięćdziesiąt osiem procent. Także to jak widzicie, to są te palmy, o których mówiłem. One były posadzone w ziemi wykopanej przez krecika, natomiast jak widzicie, one sobie kiepsko radziły i dlatego też je przesadziłem do takiej ziemi doniczkowej kupnej. Także ta ziemia się nie nadaje, przynajmniej egzotyczne rośliny jej nie lubią. Mam nadzieję, że, że te palemki mi się uda uratować, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Co mnie cieszy, papryka <laughs> wypuszcza nowe ukwiecenie cały czas, jak również nowe papryczki, także myślę, że przed sezonem zimowym może jeszcze tutaj jakieś paprykobranie się uda. No jak widzicie, moje półki z sadzonkami. Tu są te palmy, które zostawiłem w szklarni, że tak powiem testowo, żeby sobie porównać, jak, jak to będzie wyglądać. Palmy, które rosną w warunkach, można powiedzieć, egzotycznych, a palmy, które rosną na zewnątrz. One są z tego samego rzutu. Także widzicie, no, wydaje mi się, że wyglądają ciekawiej, no ale to może w przyszłym sezonie po prostu się weźmie palmę rosnącą na zewnątrz w doniczce i palmę, która jest w szklarni, się porówna. Tutaj moje sadza-, sadzonki karłatki cały czas rosną, niektóre już wypuszczają pod drugi liść, niektóre wyglądają nieciekawie. Prawdopodobnie coś im nie wyszło. No, nie zawsze to jest tak, że wszystko wyjdzie na sto procent. Tu natomiast, jeżeli ktoś by był ciekawy, jeżeli chodzi o Dragon Fruit Pitaye, o tu poprzesadzałem znowu troszkę do doniczek, już one są większe, mają po sześć siedem centymetrów wysokości. I tu też powstaje pytanie, czy je trzymać w szklarni, czy je wziąć do domu. Prawdopodobnie zrobię pół na pół, jak zwykle, chociaż w domu nie mam aż tyle miejsca, żeby tam trzymać roślin za wiele. Tu jeżeli chodzi o kordylinę, ona odżyła w tym sezonie, ją wystawiłem na zewnątrz, potem ona obumarła jak gdyby, ale jak widzicie, znowu jest znak, że nie warto się spieszyć z roślinkami, że jak już uschła, to na pewno jest martwa i wyrzucę ją na śmietnik, gdyż po prostu <laughs> z boczku sobie wypuściła tutaj taką malutką. Także mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie o wiele lepiej.
A tu, jak sami widzicie i w niejednym filmie już pokazałem na przykładzie na przykład tego awokado, które w tej chwili ma jakieś metr pięćdziesiąt wzrostu, minus doniczka. To było to awokado dwumetrowe w zeszłym roku, które w tym sezonie w sumie uciąłem. Jednakże ono wypuściło świeże odnóżki, także widzicie, tu taki następny przykład, że nie ma takich usniętych roślin, co spisywać na straty, że po prostu jeżeli damy szansę, to taka roślina może się odrodzić. Fikusy się robią coraz <laughs> większe. Tutaj one z półki śmierci już praktycznie z metr kwadratowy zajmują, ale cieszę się, że, że one właśnie tak ładnie sobie tutaj radzą w szklarni w tych temperaturach właśnie, które tutaj panują. Tu nawet wam powiem, że jeżeli chodzi o system korzeniowy, to on już gdzieś tam wymyka się na zewnątrz. Także w przyszłym sezonie prawdopodobnie będę musiał te fikusy przesadzić do jakichś o wiele większych doniczek. A dobre warunki, to i fikusy sobie dobrze radzą. Cytrynka zakupiona w zeszłym roku. Ona generalnie w tym sezonie wyskoczyła na jakieś dwa metry. W zeszłym roku to był właśnie taki mniej więcej tej wysokości. Także <laughs> znowu warunki tropikalne powodują, że po prostu rośliny szaleją. Co ciekawe, ona jest większa, się zrobiła większa niż od tej cytrynki, którą mamy tutaj już, nie wiem, czy cztery, pięć lat. Z tym, że to mi się wydaje, że to też być może zależy od gatunku. No, a pewności nie mam, bo gdyż nie mam aż takiego doświadczenia z cytrynami. No, jeżeli chodzi o cytrusy, to dwie cytrynki plus kumkwat to wszystko, co posiadam w tej chwili na stanie. No ale też jest kwestia tego typu, że jak widzicie, w szklarni jest gęsto, a połowa roślin wyjechała po sezonie zimowym. Także, żeby zrobić miejsce, wszystkie te kany po prostu w tym sezonie obetnę, a jeżeli chodzi o doniczki, to je zgrupuję gdzieś tam w kącie szklarni, żeby było po prostu miejsce. Jak widzicie, jeszcze kany mi kwitną. Tu na przykład jest Kleopatra. O, Kleopatra jak się rozbujała, to te kwiaty już sięgają na jakieś dwa metry czterdzieści wysokości. Także cały czas kany kwitną na zmianę. O niestety, jeżeli chodzi o nasionka, to nie udało mi się tutaj pozyskać nasion. W większości te, które sprawdzałem, to okazały się pustaki, że tak powiem. Nasion brak. Tu jeżeli chodzi o Musa Fig, ja go w tym sezonie przyciąłem. Bardzo ładnie się rozwija, a tu jest X-Cross. X-Cross Super wygląda w tej chwili. No i nawypuszczał tam od groma odnóżek. Się zrobił lasek, można powiedzieć. I to też się cieszę, bo tego bananowca to ja ściąłem i on wyrosnął z ściętej bulwy na nowo. Oprócz tego wypuścił dużo odnóżek. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o Misa Fig, to on wydaje mi się wypuścił z boku. Tu jest ta główna bulwa, która została obcięta i on powypuszczał z boku. Także tutaj znowu jest ta sama zasada. Jeżeli bananowiec wygląda na umarły, nie należy się spieszyć. Zawsze jest opcja, żeby go odratować. Ja też tutaj nie, nie robiłem jakichś dziwnych rzeczy typu oddzielanie bulwy czy, czy innych tego typu rzeczy. Po prostu jak się uda, to się uda. Natomiast sezon <laughs> zimowy wszystkie bananowce przeżyły, natomiast sezon letni temu się nie udało. Nie wiem, czy ja go przelałem, czy po prostu o co chodzi, ale jak widzicie, on bardzo się brzydki zrobił. To jest e, Maureli. Maureli, ale nie ten kolorowy, tylko tradycyjny. To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam miłego weekendu lub niedzieli. <laughs> Zależy, zależy jak uda mi się zmontować, zuploadować film. Także do zobaczenia w następnym filmie. No a tutaj jest mój projekcik batat. <laughs> Ciekaw jestem, jak to będzie z, z owocami. No ziemniaki tylko, że te słodkie.